Dzień dobry Państwu, mam bardzo ważny komunikat dzisiaj dla Was, ponieważ przestałem się interesować piłką nożną. Pewnie powiecie, jakim cudem, przecież to całe twoje życie i o tym w zasadzie tylko nagrywałeś i w zasadzie byłeś fanem od zawsze, a powiem wam. Przestało mnie to kręcić po tym, jak dowiedziałem się, że tu się gra tylko o hajs, tak naprawdę już nie ma z tego pasji, już nic nie ma tak naprawdę. Nawet te mecze już takie średnio są emocjonujące. Są lepsze rzeczy do roboty, jak ekonomia albo polityka. Więc od dzisiaj zakładam kanał polityczny. W zasadzie nie zakładam, a zastępuję tutaj, będą pojawiać się treści polityczne pochwalające Sławomira Mentzena, który zostanie według mnie prezydentem Polski. Każdy film powinien się pojawiać jakoś tydzień albo dwa razy na tydzień, więc no, od teraz przerzucamy się na politykę. Jeśli chcecie treści polityczne, zostawcie lajka, suba. A no cóż, no i żegnam się z wami, no cześć.